Witam, witam wszystkich z tej strony MegaKoksu. Jest to taki krótki filmik informacyjny z dalszymi planami, seriami na kanale, co się teraz będzie dziać, co się będzie dziać w przyszłości i ogólnie w jakim kierunku zmierza kanał. Jak wiadomo, mamy teraz wakacje, no w sumie już lipiec się kończy, zależy kiedy to wrzucę, nagrywam to w drugiej połowie lipca, ale to może pojawić się troszkę później te informacje. I jest taka możliwość, znaczy jest taka możliwość, że filmy, może od tego zaczniemy, że filmy będą ukazywać się dwa razy dziennie, znaczy będą takie dni, że mogą się pojawić dwa filmiki. Jak teraz wiecie, jeden filmik jest codziennie, bez przerwy, to jest taka możliwość, istnieje, że będą dwa razy dziennie. Zwłaszcza, że od sierpnia może mi się zwiększyć internet, więc od początku sierpnia jest to bardziej prawdopodobne, ale myślę, że pod koniec lipca też zdarzy się taki dzień, że będą dwa filmy, że się pojawią po prostu dwa filmy. Oczywiście nie mówię tutaj, że codziennie będą dwa filmy, bo to jest niemożliwe jeszcze, ale myślę, że raz, dwa razy w tygodniu może się coś takiego pojawić, że będą dwa filmy po prostu opublikowane. Po prostu jeden, wiadomo, standardowo 18-19, a pierwszy może być na przykład rano albo w południe 12-13. Jeszcze zobaczymy, jeszcze do tego dojdziemy. Jeszcze to bardziej rozkminię. Chciałbym to od razu powiedzieć, że coś takiego może się pojawić. Od sierpnia na pewno, ale może pod koniec lipca też coś takiego się pojawi. Mam nadzieję, że ten internet mi się zwiększy, że już będzie wszystko bez problemów i wtedy będzie cacy. Dobra, no i co jeszcze? Wiadomo, wakacje, czas wolny, mam sporo czasu, ale wakacje to też czas zarobkowy, więc może się zdarzyć też niestety, że żaden film się nie pojawi. Oczywiście to jest, szansa na to jest bardzo, bardzo minimalna, ale zawsze jakaś istnieje, więc może być taki dzień, w którym żaden film się nie pojawi. Z góry za to przepraszam, ale nie musi, wcale nie musi taki dzień nadejść, to tylko tak wspominam. Wiadomo, trochę pieniędzy się przydało na nowy sprzęt, na nowe gry i tak dalej. Dobra, no to chciałem powiedzieć o częstotliwości filmów. Powiedziałem, że istnieje możliwość, że będą dwa dziennie. Znaczy dwa dziennie, po prostu w tygodniu zdarzy się taki dzień, że się opublikują dwa i tak dalej, dobra. Teraz chciałbym powiedzieć, Batmana mam już całego nagranego. Wszystkich części jest bodajże 43. Nie wiem, którą obecnie teraz oglądaliście, bo nie wiem, kiedy ten film opublikuję. Ale Batmana mam już całego nagranego. I pojawią się trzy serie. Bo chyba nie będę czekał na koniec Batmana, żeby puścić kolejną. Ta kolejna to będzie Wiedźmin, tak jest, Wiedźmin jedyneczka. I myślę, że będzie Batman, Dragon Age 2 i Risen.
Kurwa, nie Risen, tylko Wiedźmin, fuck, pomyliło mi się. Wiedźmin, tak, będą trzy serie, no po prostu Batmana już nagrałem, więc będę nagrywał sobie Wiedźmina i Dragona, a będę publikował filmy z trzech serii. Myślę, że to jakoś rozgraniczę, będzie większe urozmaicenie, więc myślę, że jeszcze bardziej wam się to spodoba. Kiedy Wiedźmin się pojawi? Jeszcze nie wiem, za jakiś czas na pewno. Cały czas czekam na to, na zwiększenie internetu, prędkości internetu, to jest bardzo potrzebne, żeby to wszystko wprowadzić w życie. Wtedy po prostu będzie mi lżej. A następna informacja, kolejna seria to będzie Risen 3. Zamówiłem sobie preorder, więc może, tak po cichu liczę, że może uda mi się coś nagrać przed premierą. To by było zajebiste. Jakbyście sobie zobaczyli. Do tego czasu Batman by się już skończył, więc byłby tylko Wiedźmin i Dragon Age. I dołączylibyśmy do tego Risena trójeczkę. I byłyby znowu trzy serie, więc też na pewno większe urozmaicenie, zwłaszcza że Risen 3 to byłaby chyba pierwsza tak świeża gra na moim kanale. No, najświeższa gra, jaka kiedykolwiek była na tym kanale. Myślę, że bardzo, bardzo wam się to spodoba. A zapowiada się nawet ciekawie. Nawet ciekawie. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak jak mówię, to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć. No to podsumujmy, tak? To chyba wszystko. Tak, podsumujmy. Pod koniec lipca, albo na pewno od początku sierpnia będzie możliwość, że w jakieś dni w tygodniu będą się pojawiać dwa filmy. Teraz za niedługo dołączymy trzecią serię Wiedźmina. Batman się niedługo kończy, ale za niego wchodzi od 15 sierpnia, a może nawet wcześniej Risen 3. No dobra, no i to są najważniejsze informacje. No to tyle, mam nadzieję, że się wam podobało, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i lajkujcie jeszcze mojego fanpage'a, żebyście byli cały czas na bieżąco, bo zauważyłem, że teraz YouTube znowu jakąś dziwną politykę tutaj wprowadza z informowaniem o filmach, więc najlepiej zalajkujcie, wtedy będziecie na bieżąco, nic was nie ominie. Dobra, ale to tyle. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem, dowiedzieliście się ważnych informacji i co dalej się będzie dziać z kanałem. No, to trzymajcie się, cześć.